Witam Państwa serdecznie. Dzień dobry. Dzisiaj chyba już ostatni odcinek kręcony w Błesznie. Jesteśmy na naszym Duke'u. E, proszę Państwa, mamy za sobą już połowę września, więc to jest bardzo dobry czas, żeby przygotowywać naszą plantację do spoczynku zimowego. E, na tej plantacji zrobiono to w ten sposób, że dwukrotnie poszły zabiegi dokarmiania cynkiem i borem. E, odłączono już fertygację i jutro minie tydzień od ostatniego zabiegu preparatami zawierającymi cynk i bor. I jutro będzie Haskon M dziesięć w mieszance z Molystarem. O tej mieszance już wielokrotnie mówiłem. Jest to mieszanka, która powoduje bardzo szybkie zamknięcie wzrostu. W przypadku tej plantacji to akurat nie wydaje się być potrzebne, bo nie widać już za bardzo nowych przyrostów. Praktycznie wszystkie przyrosty, nawet jakieś wtórne jak się pojawiły, to one już zakończyły swój wzrost. I po zastosowaniu tej mieszanki dochodzi bardzo szybko do lignifikacji tkanek, do przebarwień liści, również pędów i one w przeciągu niecałego miesiąca czasu powinny się z zielonych zamienić takie w ceglasto-czerwone, bordowe. I to będzie już praktycznie pewnie ostatni zabieg. Na większości plantacji trzeba będzie ten zabieg poprawić, zrobić drugi raz jeszcze. W odstępach jakieś około czternaście dni, ale proszę Państwa, proszę patrzeć na pogodę. Jeśli się okaże, że po dwunastu dniach na przykład jest dobra pogoda, sprzyjające warunki, mamy czas, możliwość zrobić zabieg, no to go robimy po dwunastu dniach, nie czekamy do tych czternastu. Jeśli się warunki pogodowe nie sprawdzają, są niesprzyjające, no to zaczekajmy. Może to będzie po siedemnastu dniach, czy nawet po dwudziestu. To nie jest problem. Mieszanka Haskon plus Molystar nie ma jakiegoś takiego dokładnego terminu, że to musi być dokładnie czternaście dni, jeden zabieg po drugim. Czy to będzie dziesięć dni, czy to będzie siedemnaście, to ma mniejsze znaczenie. No i tyle. Będą przygotowane do spoczynku. Jak sobie zrobimy zaraz przybliżenia, będzie widać, że mamy w tym roku już pięknie wykształcone pąki, bardzo wyraźne na rok następny. Zapowiada się bardzo dobry potencjał plonowania w roku przyszłym. I mamy nadzieję, że taki właśnie będzie. Popatrzmy, ta plantacja się już usypia. Jeśli gdzieś są jeszcze jakieś te wtórne przyrosty, proszę zwrócić uwagę zwłaszcza nie na końcówki tych pędów gałązek na starszych gałęziach, ale na końcówki tych pędów, które wyrastają nam od dołu, od karpy. One zawsze zazwyczaj później wybijają i zawsze kończą jako ostatnie swój, swój wzrost. Więc one jeszcze mogą być niezdrewniałe i tak naprawdę ten drugi zabieg, jeśli jest potrzebny, to zazwyczaj tylko po to, żeby uśpić właśnie te długopędy, które wybijają u podstawy rośliny. W przypadku tej plantacji podejrzewam, że jeden zabieg Hascon M dziesięć plus Molistar wystarczy. Natomiast na większości, w większości przypadków innych plantacji będziemy wykonywali dwa zabiegi standardowo. No to na koniec jeszcze raz przypomnę, jak się robi tą mieszankę. Przyjmujemy, że na hektar zużyjemy około pięćset litrów wody i do opryskiwacza na te pięćset litrów wody wlewamy dwa i pół litra Hascon M dziesięć i dwieście pięćdziesiąt mililitrów, czyli ćwiartkę Molistaru. Nie trzeba żadnych zakwaszaczy, nie trzeba żadnych polepszaczy, uzdatniaczy. To działa samo z siebie. I tyle. Zapraszam serdecznie do następnych odcinków.